Hej, szybka informacja przed obejrzeniem materiału. W filmie nie ma kamerki, ponieważ wyjechałem na wakacje i filmy są nagrane na zapas. To tyle, miłego oglądania. Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek Suicide Guy i odcinek trzeci. I tak, znowu poziom jest jeden pominięty, dlatego że skraszowało, bo gra ma okropny problem z tym. Ale ogólnie, jesteśmy w biurze, za głośno muzyka. I co tu trzeba było zrobić? Tak, zakryć tutaj tą dziurę, zamknąć okno. A, zamknij się. Teraz jak uruchomiliśmy komputer, zaczyna padać. Nie, jeszcze tak. Jeszcze komputer musi iść tutaj do góry. Dobra, jest ustawione. I teraz jak skraszuję system, bum, zaczniemy się topić. O nie! Cały pokój zostanie zapełniony wodą. Nasz Zbychu umiera. Właśnie. Poziom był bardzo łatwy, więc nic nie ominęliście takiego specjalnego przez tego crasha. Ale tak, tu mamy ciekawie wyglądający pokój z jajkiem. Tu może być ciekawiej o wiele, wiele. Więc zobaczmy. O. Cześć Reksie. Oczywiście to wyłączyć. Co tam u ciebie? A, tu jest to jajko, tu jest mikrofalówka. I ona się automatycznie uruchamia. Jest jak to głośno jest. Co się stało? Nic się nie stało. Tu jest kuchenka, mogę ją uruchomić. Coś tam ugotować. Zakładam, że te jajko trzeba byłoby ugotować. O, tu jest znajdźka. Tylko jak mam je zabrać tutaj z tego? A, tu jest zamknięte, tu też. Jakiś aha, tutaj robi test. Okej. Rozumiem, rozumiem. Co z tym mam zrobić? A! Nie denerwuj się, halo. Proszę się nie denerwować. Zrobię test na jajku. Uruchommy. Co się stanie? Podgrzało się. Ty się tam nie denerwuj, ty się nie denerwuj. Nic się nie stanie. Tylko włożę na chwilę do lodówki, tak, tak. To jest lodówka. Nie denerwuj się. Widzisz, przygrzewa się. Czy mrozi, znaczy nieważne. Jeszcze tutaj podgotujemy trochę. O, halo, wracaj tu, jajko. No, piecz się, piecz. Ty nic nie widzisz. Ty w ogóle na mnie nie patrz. Nic się nie stanie, naprawdę. No, halo, jeszcze trochę się przypiec. Jakiś tutaj blady jesteś z jednej strony. Ale jesteś już rozgrzany do czerwoności, przynajmniej powinnaś być. O, Tu, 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 tu. Wiesz co, bo jest taki mały problem, bo... Mogę to rozbić? Nie. Bo jajko się rozbiło, wiesz, i... Chyba, że teraz mam dopiero położyć tutaj. Tak? Że mam teraz przypiec je? Mi się wydaje. Nie. Teraz tu? Zamknijmy. Nie. Okej. Okay. Ups. Przepraszam. Tylko skosztowałem. Mam nadzieję, że się nie zdenerwujesz tak bardzo. Pogadajmy? Chyba nie. Pogadam z tobą w żołądku. <laughs> No, smaczny byłem, nie? Taki grubasek trochę. Taki trochę grubasek. Okej, to był w sumie ciekawy poziom. Co mamy teraz? Mamy wannę? Czy mi się wydaje? Czy to jest wanna? Naprawdę to jest wanna? I co, będziemy... Będę musiał się utopić w wannie? Dobra, co mamy? W ogóle teraz poziomy są... O, Lord Kaczuch! Kto od Hadesiaka to skuma. <laughs> Lord Kaczuch, o nie. Dobra, możemy sobie napuścić wodę? Nie możemy. Ale tak, jesteśmy ogólnie w łazience i co tutaj możemy zrobić? Mamy na przykład tutaj kran, tej szafki nie możemy, radio, tutaj kran i spłuczka. Okej. Okej, wszystko rozumiem. Tylko co teraz? Tego nie mogę użyć. A nie, mogę wyjść z tego. Okej, mogę wyjść z pokoju. Bo mi nie leci ogólnie woda. Tu nic nie ma. To ogólnie... O, tutaj leci woda, czy nie leci? Też nie leci. Czyli zakładam, że muszę właśnie zejść do piwnicy. Tylko... Albo nie mogę sobie usiąść po prostu. O! Nie, to nie działa. Tu mamy jakąś płytę. Ej kurde, te poziomy robią się ciężkie, naprawdę. Trzeba pomyśleć trochę więcej. O, tosty? Nie. Potrzebuję klucza chyba tutaj, żeby dostać się do piwnicy, żeby znowu leciała woda. Tylko... O, skakuj tam. Bo potrzebuję klucza, który jest nie wiadomo gdzie. Tu jest piłka, tutaj nie ma klucza. Może w tym pomieszczeniu, tutaj? Dzień dobry. W jakiejś szafce? Nie. Tutaj też nie mogę zajść. Tutaj też nie. Na dwór raczej nie. Na dwór raczej nic nie będzie. Poza tym chyba nie mogę wyjść na dwór. Więc nie, nie, nie. Tylko... Gdzie jest klucz? Potrzebuję jednego klucza. Ale ten jeden klucz jest... Naprawdę on będzie pod dywanikiem? Okej, jesteśmy... O, i tutaj jest popsute, dlatego nie leci woda.
Tylko jak to naprawić? No, jak to naprawić? Musiałbym to czymś zatkać. A, tutaj leży z tego. Okej, rozumiem wszystko. Potrzebuję coś, żeby to zatkać. Tylko. Czym by to zatkać? Czy jest jakaś tutaj rzecz? Czy chodziło o te piłki, czy albo... Nie chcę tego. Odejdź w ogóle. Ja mogę tego pastą albo mydłem zakleić. Przecież to takie realistyczne. Dobra, ten pokój jest pusty ogólnie. W tym raczej nic nie będzie, chyba że pod łóżkiem. Pod łóżkiem? Nie, pod łóżkiem nie ma. Okej, potrzebowałbym... A właśnie, tu była taka piłka. Gdzie ona jest? Że ta piłka jest do czegoś potrzebna. Właśnie. Chodź, piłeczko. Chodzi o ciebie. Czy mam na przykład jakoś zatkać? Nie, nie zatkam, no pff. Nie mam jak. W ogóle. Nie ma mowy, żebym tym zatkał. Nie, o to też nie chodzi, bo tego nie mogę podnieść. Okej. Tak, to też nie mam jakiejś tam interakcji z tym. Ej, naprawdę, te poziomy robią się trudne, żeby tak to... O, nie. To też nie to. Jezu, wózek wywaliło w powietrze w ogóle. Roślinki też nie. Tu też nie, tu też nie. Tutaj, na dwór? Nie, na dwór raczej nie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chyba że piłką muszę rozbić szybę? Gdzie jest piłka? Chodź piłko. Chodź piłeczko. Spróbujmy rozbić szybę. Nie. A tutaj coś z drzwiami? Też nie. A tu jest... Aha. Tu jest jeszcze jeden pokój, w którym jest śrub. Śrub? Co? Co? Klucz. Boże, śrub. Tak, plepsu. Naucz się mówić. Dobra, mogę to zakręcić. Działa, działa, działa. Tak, to działa. Okej, teraz tutaj zakręcić. I tutaj zakręcić. Nie zauważyłem tego jednego pokoju, który był tak bardzo ważny. Teraz jak jest zakręcony, to powinno wszystko działać. Leci woda? Leci woda, dobra. Teraz cofnijmy się do łazienki może. Tutaj nie była łazienka, na piętrze. Piętro na piętro. Odkręćmy tutaj wodę. Spłuczmy tutaj kibelek. Odkręćmy tutaj wodę. I co teraz? Mogę się pokąpać, czy co? Okej, jesteśmy ponownie. Grę znowu skraszowało. Ale tak, jesteśmy już na tym poziomie. Po prostu zróbmy to szybko, raz, dwa. Bo wiemy, jak to zrobić, tak? O, tu jest statuetka, w ogóle nie widziałem. Jest tu statuetko. Okej, klucz jest pod wycieraczką. Weźmy klucz. Otwórzmy drzwi. Chodźmy to naprawić. I spróbujmy to jakoś... Spróbujmy się po prostu jakoś zabić, tak? Wiem, że to głupio brzmi, ale spróbujmy się jakoś zabić. Już to naprawimy.
I tak. Mamy wannę. Chodziło, na 100% chodzi o wannę tą. Bo przecież była na jako tą, nie wiem, miniaturkę tej mapy. Nie wiem. Wrzucę sobie radio. <laughs> Tak właśnie pomyślałem sobie o radiu, żeby zrobić, po prostu żeby prąd przepływał przez tą wodę i takie, o, działa. Dobra, wózek widłowy. Co tym razem? Będziemy w jakimś magazynie i skrzynka na nas spadnie? Tak zgaduję. Oj, sorki, radio. Sorki, sorki. Mogę kierować? O kurde, mogę kierować. O kurde, dobra. Tylko co z tego? Nie wiem, co zrobić. <laughs> Hehe. Dobra. Tutaj mamy drzwi pierwsze, które są zamknięte, oczywiście. I tak, co tutaj trzeba zrobić? Zgaduję, że tutaj do góry najpierw. Tak. Teraz przesunąć tą skrzynkę na dół. Nie trafiłem. Naprawdę. Dobra. Spuśćmy to na dół. Hehe. Dobra. Do góry. Dobra, do góry lecimy, lecimy. Okej, mamy skrzynkę. Teraz to na dół. Dawać skrzynkę. Skrzynką wjedziemy na to. Idziemy na to, spoko, spoko. I teraz druga skrzynka jest tam. I musiałbym się chyba najpierw dostać tam. Czy działa to tak, że jak stanę tutaj? Tak, podwyższy mnie. I tam jest statuetka, tam jest to, a tam jest coś takiego. Mhm. Chyba rozumiem, o co tutaj chodzi. Chodźmy najpierw po tą... Czy to mi spadło? Chodź tu skrzynko, bo widzę, że się zbagowałaś troszeczkę. Ustawmy ciebie tak. Wejdźmy. A, czyli z tobą ogólnie nie przejadę. Chodźmy, nie wiem, tak jakoś ustawmy się. Raczej doskoczymy na spokojnie. Teraz przesuńmy skrzynkę na wózek widłowy. Tak. Skoczmy na skrzynkę. Uruchommy. To jest. Halo, ja też chcę tam wejść. Na dół. Trochę podjechać do przodu. Nie, nie działa to tak. Okej, czyli... Skrzynko. A to jest zbagowane. Nie podoba mi się to. Dobra, jeszcze raz. Skrzynka. Na wózek. Ja na skrzynkę. I teraz psik. No i czemu mnie zrzuca? Halo. Też chcę tam wejść. Mogłoby mnie przestać zrzucać ogólnie. Dobra, zejdźmy na skrzynkę. Na skrzynkę, tak. Nie, nie tutaj. Dobra, tak. I do góry. Tylko...
Ja tam doskoczę. Skoczę? Doskoczyłem. Uff. Dobra, dobra. Mamy to. Tylko chwila. Czy jeśli zrzucę tą skrzynkę tam, czy ona nie musi być pod tym? Dobra, jeszcze raz. Jedźmy z tym na dół. Skoczmy na skrzynkę. Okej. Na górę. Nie doskoczę po prostu tam od razu. Nie, nie doskoczę, już widzę. Czyli musi być skrzynka pod skrzynką. Ale jakby to zrobić? Chyba że muszę zrzucić tą skrzynkę i potem tym wózkiem widłowym jakoś ustawić. To jest jakiś tam plan. Okej, tu już skoczyliśmy. Raz, dwa. Teraz tą skrzynkę zrzucić. Teraz wózkiem podjechać pod tą skrzynkę, tak? Jesteśmy. A to trochę tą przesunę tutaj. Tym zjadę na dół i powinna skrzynka zostać na <laughs> Aha. Okej. Skrzynka jest na skrzynce. Nie wiem jak, ale jest. Dobra, i teraz mogę wskoczyć. Mogę? Mogę? Ale nie mogę tak. Okej, czyli muszę teraz wózkiem widłowym podjechać pod to, żeby podwyższyć jeszcze bardziej. Czyli zróbmy zakręt. Podjedźmy idealnie pod... Nie, najpierw zjedź z tym na dół. Nie, na dole byłeś, halo. Znowu źle zrobiłem. Okej, zjedźmy tutaj pod to. O, ustawmy się dobrze. Zejdźmy z tego. Skoczmy na skrzynkę. Skocz na skrzynkę. Pyszek. Coś ty zrobił, halo. Nie przesuwaj skrzynek, tylko na nią wskocz po prostu. Tyle. Tak o wiele proszę. Skakuj. Na jedną i na drugą. To tą trochę... To musisz być na tej też, bo inaczej... No inaczej nie da rady. No, przesuń tą skrzynkę. Nie, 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 nie. Ej, to serio nie jest proste. To tak wygląda na pewno z waszej perspektywy, że easy, easy. To na pewno jest banalne, ale to nie jest banalne, serio. Idzie na to nigdzie wskoczyć. Dobra, poprowadźmy. Przesuńmy się tak. Aktywujmy. Co się dzieje w ogóle? Czemu to tak obraca? Aktywujmy to. Aha, i to w ogóle teraz jest... A. Teraz mi to spadło. Naprawdę. Pomocy. Skrzynko, nie podniosę cię, nie? Okej, to tym się podniosę tutaj. Tylko... Aha. I co się stanie teraz?
Ale po co? Ja nie zdążę, żeby tam skoczyć. Nie, nie zdążę. Ktoś musi kliknąć. Ale... Aha, przecież ja mogę to sobie zabrać, rzucić tutaj i się zgnieść. Ale to w takim razie po co była ta druga skrzynka? Jeśli ja jej nie potrzebowałem w ogóle. To było tak na zmyłę, czy... O co chodzi? Dobra, ile zrobiliśmy? Zrobiliśmy raz, dwa, trzy, cztery. W sumie mamy już 17, nie, 18 minutę, bo nie powiem, były ciężkie te poziomy, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!